Rozmawiałem z Weroniką i się kurwa wjebałem kurwa w słup.
Okej.
Metalowy, co nie? I, i mam takiego guza teraz kurwa na lewej skroni, co nie? Nowy drwal będzie. Tak wiem, mało was to interesuje.
W Timbermanie?
Ja pierdolę. Bo mało kto tego broni.
Dasz tu claima? Czy ja mam dać?
Nie wiem, czemu claima.
Creepera tylko nie wybuchnie.
<laughs> Usiadłem na kocie.
R jeden.
R jeden?
No. No nie, nie masz skina. <laughs> Jak się spojrzał na to.
O kurwa.
Azyl, jesteś jedyną nie sus osobą w naszym teamie.
Czemu?
Bo masz alibi.
Przecież ty kulkę, kulkę w łeb dostałeś i przeżyłeś. O nie! O nie! Reload! Skip that shit. Co to? Ej, Azyl, przyjdź na chwilę do mnie do domu. Te okna są odjebane symetrycznie w chuj.
O, lordzik.
Którego już nie ma. Sparaliżować? Zatrzymaj się. Kurwa. Clip that.
<laughs> Zobacz Liona.
Liona? Ja pieprzę.
Azyl. Świeżaki miały premie- swoją premierę pięć lat temu. Czujesz się staro?
Czekaj, co?
Tak!
Ile?
pięć lat temu.
Który mamy rok?
Yy, co jest kurwa, że mi karnet zniknął?
Skończył się.
Jak skończył?
Dzisiaj miał się kończyć.
Ty nie, no nie pierdol.
No. Tylko się dziwiłem, że kupiłeś.
Ej nie, no to jest kurwa scam. Już ostatnio miałem napisane czterdzieści sześć dni jeszcze.
Nie no, żartuję.
Kurwa, człowieku, ja bym kurwa na, ja właśnie na zawał prawie zszedłem. Cię popierdoliło, kurwa, że mnie tak w chuja robisz. Kurwa, Kacper i tata, ja pierdolę.
zero osiem jeszcze.
Ja pierdolę.
Tylko kto zero osiem, tata czy Kacper?
Ja pierdolę. Trzecie Devotion.
No, zaraz jedenaste.
<laughs> Dobra. Ja pi- kurwa własnej postaci się przestraszyłem.
Red to może być też.
Ja pierdolę.
Ale wcześniej nie mieliśmy tej zielonej chyba.
Co zrobiłeś nice? Ła.
To wyglądało, jakbyś Oli zrobił.
<laughs>